Mieleckie Pogotowie Ratunkowe w Konsorcjum.
Powiatowa Stacja Pogotowia Ratunkowego w Mielcu po uroczystym podpisaniu umowy jest już oficjalnie częścią konsorcjum, w którego skład wchodzą ponadto Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego w Rzeszowie, lider konsorcjum, Wojewódzka Stacja Pogotowia Ratunkowego w Przemyślu, Samodzielne Publiczne Pogotowie Ratunkowe w Krośnie oraz Bieszczadzkie Pogotowie Ratunkowe w Sanoku. Każda z wymienionych stacji jest z kolei liderem podkonsorcjum obejmującego działaniem swoje okoliczne tereny.
Zarząd powiatu bardzo pozytywnie ocenia podpisanie umowy konsorcjum, gdyż daje to pewność, że nasze pogotowie jako lider tego podkonsorcjum tutaj w części południowo-północno-zachodniej województwa będzie realizowało w nowym systemie usługi ratownictwa medycznego. W związku z tym wypada nam tu podziękować, mnie jako staroście, panu dyrektorowi za ogrom pracy, jaką włożył w organizację tego konsorcjum. Było to przedsięwzięcie no, bardzo skomplikowane pod względem formalno-prawnym, ale też wymagało wielu uzgodnień, wielu wyjazdów. Powstała potężna firma, osiemset osób, ratowników, lekarzy, duży park samochodowy, karetek i no, cieszę się, że jesteśmy tutaj taką jednostką bardzo mocną, powiedzmy, że na równi z Przemyślem, tuż po Rzeszowie, i mam nadzieję, że też przełoży się to na finanse, jakie będą ewentualnie towarzyszyć realizacji tego konsorcjum. I tutaj myślę, że będzie to kolejny krok w kierunku rozwoju tutaj naszego pogotowia w Mielcu.
Dla mnie jest to szczególny dzień, gdyż jako członek zarządu odpowiedzialny za ratownictwo medyczne na terenie powiatu mieleckiego od samego początku uczestniczyłem w procesie reformowania ratownictwa w Polsce. Przypomnę, że wspólnie z dyrektorem Pawłem Pazdanem tworzyliśmy umowę konsorcjum na terenie pięciu powiatów, dla których Mielec miał dyspozytornię. Następnie z panią Marią Napieracz jako dyrektorem pogotowia wdrażaliśmy to konsorcjum z sukcesem w życie i w tej chwili po rocznej współpracy z dyrektorem Grzegorzem Gałuszką kończymy finalnie bardzo duże przedsięwzięcie, jakim jest wejście do konsorcjum wspólnie z Rzeszowem, Krosnem, Przemyślem i Sanokiem.
I z tego powodu bardzo się cieszę. Pokazuje to dobry kierunek zmian w ratownictwie medycznym wytyczony przez kolejne zarządy powiatu mieleckiego i pokazuje też, jak mocną jednostką jest nasze pogotowie, któremu życzę dalszych sukcesów.
Reforma, do której przygotowywaliśmy się przez, można powiedzieć, wiele miesięcy, dla pacjentów nic nie zmieni. Pacjenci oczekujący na karetkę będą mieli udzieloną pomoc na tych samych zasadach, na której do tej pory się to odbywało, ale z drugiej strony przez pogotowie mieleckie w tych rejonach operacyjnych, a wynika to ze scalenia tego całego rejonu operacyjnego. Stajemy się dużym podmiotem, który jako samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej Pogotowie Ratunkowe będzie świadczyło usługi z zakresu ratownictwa medycznego. To nastąpi już pierwszego marca. Do pierwszego marca funkcjonujemy na starych zasadach wraz ze swoimi współrealizatorami, a już później jako samodzielna, publiczna, duża, duża jednostka, kładąc nacisk także i na rozwój, na szkolenie pracowników, tak żeby stawiać na wysoką jakość. I to nam przyświeca dojście do tego najwyższego celu, jakim jest dobro i zdrowie każdego człowieka. Zmieni się nazwa, pracujemy nad zmianą regulaminu, e, zmiany nazwy Powiatowej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Mielcu na Podkarpacką Stację Pogotowia Ratunkowego.